Halo, halo, siemano wszystkim ludziska, z tej strony Hades i witam was w kolejnym Robloxie. I moi drodzy, to, te, Town Tycoon, czyli dzisiaj budujemy swoje własne miasto. I w sumie zacznijmy, get start, zaczynamy od ulicy, no i od małego domku. Niestety jeszcze nie ogarnąłem za bardzo, mm, jak się, jak, jak się zarabia. A okej, czyli po prostu te domy generują pomalutku, pomalutku nam pieniądze. E, Jako iż, że mam sześć tysięcy, bo jak wlazłem na serwer, to już od razu jakby miałem dobry początek, bo ktoś tu jakby zostawił, był uprzejmy i zostawił mi jakieś pieniądze. To wiecie, nie mam co narzekać. Teraz jest dużo zielonych punktów, dobra. <clears throat> Tu jakieś pieniądze się już robią, sprawdźmy te zielone punkty. Oczywiście, jeśli wam się materiał spodoba, możecie zostawić kciuka w górę i komentarz i tak dalej. A, to jest Game Pass, aha, czyli to są bardziej robuxowe rzeczy, czyli to nas za bardzo nie interesuje. Okej, to nas interesuje, więc no. Dobra, możemy zbudować jeszcze dom z cegieł. Dom z cegieł, dalej drogę oczywiście. <clears throat> Znów drogę, tutaj żadnego domku nie mogę. Hmm, słabo. Okej, i za dwa tysiące, których już nie mamy niestety. A, no dobra, trudno. Zoba- yy, ile mamy pieniędzy? Ej, no tak powolutku, pomalutku wpadają nam te pieniądze, nie? No i moi drodzy, co ja wam dzisiaj mogę opowiedzieć, tak się zastanawiam. O, mogę wam powiedzieć o moim weekendzie na przykład, bo... O, nie wiem, tu? Medium? A obis to są te skakania, dobra. Mm, mogę wam powiedzieć o moi, o moim weekendzie. Wiem, że prawdopodobnie was to nie interesuje, ale, ale tak pomyślałem, czemu, czy, czemu by nie. Słuchajcie, w ogóle yy, taki to troszeczkę wariat ze mnie, bo yy, pojechałem sobie w weekend, ten co był. E, o, przegrałem. E, pojechałem sobie tam w weekend, no nie, tam do Poznania. Byłem sobie w Poznaniu właśnie na chwilkę, później do Łodzi pojechałem, do Admiroska. E, no i powiem wam, że kurde, strasznie jest takie... E, kurde, nie umiem skakać. Mm, I powiem, powiem wam tak, że jak to się nazywa, takie kurde, nigdy jeszcze jakoś tak zbytnio nie e, wariowałem, jeśli chodzi, chodzi o jazdę. W ogóle zobaczmy, czy da się okradać innych. To jest bardzo ważna rzecz w tym przypadku. No, byłem sobie właśnie w Poznaniu, później w Łodzi, no i wróciłem do domu, nie? Takiego tripa sobie zrobiłem. Ej, ale fajnie jakbym mógł go walić z hajsu. Cześć, ziomek.
To uwielbiam coś takiego. <clears throat> To, to jest dobry tycoon już, ja, ja to wiem, ja zawsze wiedziałem to, że to, to musi być dobry tycoon, bo, aha, bo jestem <laughs> tylko z tym, z tym gościem na serwerze, no. No i tak sobie właśnie pojechałem, spędziłem przyjemnie czas, wróciłem, zjadłem z Admirosem taką wielką pizzę sześćdziesiąt centymetrów i tam jeszcze jednym znajomym. E, ja myślałem, co to sześćdziesiąt centymetrów to chyba nie jest za duża. Ta, myliłem się, nie? I takie, e, o nie, i, i cała dieta poszła się, no. <laughs> I, i wie, wiecie, dieta, dieta i po diecie, że tak powiem. Ej, fajnie, że mogę tego typka troszeczkę okradać, że sobie awczy, bo to się nam przyda, zwłaszcza, że o. O, dobra, bo nam się droga ten... Droga nam się zbugowała troszeczkę. No i w ogóle słuchajcie, ostatnio wle-, wleciał vlog, wleciało Q and A. Jeśli nie widziałeś, możesz zobaczyć, wejść. Może się dowiesz czegoś o mnie, a jak nie, no to... O nie, zostałem sam! Mogłem go nie okradać, znaczy dobrze, że go okradłem w czas. Dobrze, że go okradłem w czas, nie? E, no. Ostatnio wleciał vlog właśnie na kanał, w sensie Q and A, mo-, możesz go sprawdzić. E, jeśli czegoś o mnie nie wiesz, on tam się nazywa, że i tak cię to nie interesuje. E, więc, bo, bo nie wiem, tak pomyślałem, że a dobra, zrobię, nudzi mi się to, to sobie <laughs> nagram coś takiego. Mm, co tam jeszcze ostatnio wesz-, wyszło? Slime Rancher wyszedł, jeden odcineczek, pewnie drugi jeszcze się pojawi. Mm, który bardzo fajnie odebraliście, aż żałuję, że, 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 że nie ma co tam robić, nie? Bo od nowa robić serię z tego to nie uważam, żeby to był dobry pomysł. E, zwłaszcza, że... Zwłaszcza, że... Zwłaszcza, że... Co? Zwłaszcza, że... Tak. E, myśl, Damian, Damian, myśl. Dzisiaj mi się ciężej myśli, więc wybaczcie, nie? Mm, zwłaszcza, że no, rozgrywka nie będzie się wiele różniła, a nawet może nam szybciej pójść niż ostatnio. E, no i nie chcę, nie chcę na razie powtarzać tych czynności. Chociaż się e, zastanawiałem. Kurde, można wchodzić do tych domków? Nie. Ale kurde, powiem wam, że nawet całkiem fajnie, e, całkiem fajnie to wygląda. W sensie taki tycoon, nie? <clears throat> On jest ogólnie reklamowany, nie? Jeśli nie zapomnę, ja wam dam linka, nie? I właśnie, słuchajcie, bo ostatnio mi pisaliście po Egg Hunting Tycoon czy coś takiego, nie? Że ja to nagrywałem. Nie, ja tego nie nagrywałem, to Krystian nagrywał. Ja właśnie, no, ja tak patrzę komentarze, ej, Hades, ale ty to nagrywałeś, nie? A ja takie, nie, ja tego nie nagrywałem. I jeszcze sprawdzałem specjalnie w filmach i, i tego nie było. I to jest właśnie takie, ej, mam takiego mindfucka troszeczkę. Halo, są ludzie. Są ludzie, którzy strzelają.
Dobra. E, swoją drogą obi możemy jeszcze poskakać sobie. No, spróbujmy. Sp- Spróbujmy poskakać. W sumie to jest, to jest takie easy, a ja nie umiem przejść. To to takie wszystkie te e, obi parkury mi się przydały na pewno w osiągnięciu sukcesu, widzicie? Bo to jest tak, że moja postać zjeżdża w pewnym momencie i nie rozumiem tego. E, troszeczkę. Opa, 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 opa. O, opa, opa. No i... O, ej, wow, bo myślałem, że zjedzie, nie? Uuu. Ej, jest szansa, że przejdę go. Mm, dobra, dobra, opa. Ach, ten zły, niedobry Hades, nie? Jeszcze was męczy tutaj skakaniem. Dwa i pół tysiąca cashu. Okej. Wydaje mi się to całkiem dobrą opcją. A oczywiście, o, już tutaj trzydziestkę mamy, to możemy kolejną drogę zrobić, jej. Dlaczego nie robię cięć w ogóle, pewnie się spytacie, bo chciałbym, żeby ten odcinek potrwał troszeczkę. Znaczy, bo ja wiem, że wy lubicie... Ja wiem, że wy lubicie dłuższe odcinki, no nie? A kurde, jak ja tak robię te cięcia, to zazwyczaj wychodzą te, wychodzi te dziesięć minut, nie? Chociaż tutaj chociaż mamy, mm, tutaj mamy opcję chociaż poskakania sobie, więc możemy sobie poskakać i zawsze właśnie jakąś tam ekstra cash tutaj zyskać. No i a oczywiście jeśli komuś się nie chce patrzeć, jak skacze, to może sobie prze-, przewinąć przecież, no nie? Opsa. Ej, dobra, do-, dobrze nam idzie. U. Eee, rzeczy, rzeczywiście to jest trudne. A bo tam jest piętnaście tysięcy cashu. Wow, nie! Wow! Nie, nie wiem, co ja <laughs> zrobiłem, ale nie. No nie. Czy to jest moja działka? O nie. Dobrze, ten umarł chociaż. Ja wam dam pieniądze mi kraść. Kurde. Kurde no. Swoją drogą będę musiał niedługo nagrać jakiś zapas filmowy, powiem wam, jeśli chodzi o Robloxa i ogólnie, bo niedługo jest Pyrkon, niedługo jest Pyrkon. Może na przykład jeśli ktoś jedzie z was na Pyrkon, może napisać w komentarzu, że jedzie na Pyrkon, bo, bo to zawsze fajna informacja jest. E, ja, ja, ja się cieszę właśnie, jak tam, mm, jak tam właśnie piszecie, czy będziecie, czy nie, bo to zawsze daje mi mniej więcej taki po-, ogląd na sytuację, czy mm, jak to się nazywa, czy Czy, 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 czy jest szansa, że spotkam kogoś, czy nie? Czy wiecie, to jest takie, czy ej, będę mógł mieć wo- wolne, czy nie? No i ktoś mnie opierdala z hajsu, za przeproszeniem. No ja wam dam, złodzieje, kurde, już, już tutaj pałę wyciągam, nie? Już idę wam nawalić, kurde. Ale zaraz będę musiał zrobić cięcie, nie? Rzeczywiście, bo... <laughs> Bo mamy dziesiątą minutę, dziesiąta minuta to jest taki fajny czas, żeby już zacząć robić cięcia, uważam, zwłaszcza, że to chyba dosyć duże miasto będzie. Tak mi się wydaje. No dobra, to słuchajcie, pozbieram pieniądze, będę starał się nie rozbudowywać niczego. E, albo robić takie małe, szybkie wejścia, jak coś kupuję. Troszeczkę pieniędzy sobie zebraliśmy, co prawda jest to mało ekonomiczne, ponieważ jeśli bym rozbudowywał od razu, bym miał szybciej te pieniądze, ale trudno. E, tutaj podwójny domek wybudowałem, tutaj mamy <clears throat> stację paliw. Jak byłyby tu jeszcze samo... Mogę tu samochody kupić? Jak, jakby tu były jeszcze samochody do kupienia, to w ogóle byłby bajer, nie? E, uważam, ale no, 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 no nie ma. No, no nie ma, no i teraz szukamy sto tysięcy na kolejną drogę, come on, ej. Serio, bo to strasznie dużo pieniędzy jest jednak. I to mi się nie podoba, motel. Okej, ej, ale fajny ten motel, taki przyjemny dosyć uważam. Ła- ładnie wygląda, ładnie tekstury zostały zagospodarowane. Kurde, mógłbym to kupić, nie? Ale to jest pięćdziesiąt robuxów i szkoda mi ich <laughs> troszeczkę na taki tryb. A teraz tak, bo tak szukam niebieskiego punktu. Gdzie jest kolejny niebieski? Tam jest kolejna droga do kupna. Jak widzicie, nasze miasto powoli rośnie. Podatki wcale nie są wysokie, tylko e, sto procent. Ale sto tysięcy, ej, strasznie szybko teraz pieniądze się zbierają, czyli fajnie. Znaczy, fa- no fajnie, tak, <laughs> no fajnie, co ja mam powiedzieć. Ja się tam cieszę, ponieważ, ponieważ, ponieważ e, nie będę musiał miliona lat czekać na tym tajkunie i w ogóle, no. Wiecie, o co mi chodzi. Dobrze, sto pięćdziesiąt tysięcy na drogę. Szkoda, że za drogi ja nie dostaję pieniądzy, pieniędzy. Aha, no i, i co? I tu kolejną <laughs> drogę. I kolejną drogę za sto trzydzieści tysięcy mam kupić. E, pff, tutaj jeśli byłyby domy, to spoko by było, bo tak e, mech bym powiedział, że tam są, a tu nie ma. E, nie wiem, co mam powiedzieć w tym temacie niestety. Smutek, żal i fotomontaż. Nie wiem. Nie wiem, czekamy na, na, na chwilę pieniędzy, budujemy tą drogę. No i zrobię wtedy sobie znów kolejne cięcie może, albo nie, bo to strasznie jest dużo pieniędzy. Dobrze, to pozbieram pieniądze, okej? No, to, to wiecie, no. No i mamy milion, mamy milion, milion trzysta, troszeczkę poczekałem sobie i standardowo wyłączymy czat. Eee, Dobra, droga za sto trzydzieści tysięcy. A, dobra.
To jest sklep, jak rozumiem. To jest jakiś sklep. Tutaj mamy kolejną drogę, tutaj kolejna droga, tutaj hotel za dwieście tysięcy, tutaj kolejna droga i... Mm, no i co, i co? Pewnie po drugiej stronie będzie kolejna droga. E, w ogóle tak, ja wam chyba wyłączę jednak to dołączanie za mną, bo mnie denerwujecie coraz bardziej, tak, tak <laughs> szczerze. Bo jeszcze raz mówiłem, nieraz to mówiłem, że hej, zamiast normalnie grać, to wy po prostu latacie za mną jak smród po gaciach, za przeproszeniem, i to mnie troszeczkę denerwuje. Nie powiem, że nie. Eee, a prosiłem i proszenie widzę, że nie ten, nic nie daje. Będę musiał się zastanowić, co z tym fantem zrobić. E, ale jeśli tak dalej będzie, no to, to w końcu to wyłączę. Chcąc, chcąc, nie chcąc, e, tak, tak się stanie, nie? Kurczę. E, dobra, gdzieś tutaj, aha, bo tu jest kolejna droga, czyli musimy... A, ciekawe jak długie to będzie. To pięćset za kasyno. Kolejne pięćset. Dobrze, moi drodzy, ja kasyno zrobię sam, żeby więcej zarabiać na nim i po prostu pozbieram troszeczkę więcej pieniądzów. Okej, dziewięć milionów, mam nadzieję, że to starczy. Tak jak mówiłem, kupiłem sobie kasyno w międzyczasie i liczę na to, że to nam starczy. Jak widzicie, tam tutaj już wszyscy za mną latają i, i naprawdę, jak mnie zdenerwujecie, to nie będziecie mieli opcji dołączania, nie? E, więc ja jak coś, to ja ostrzegałem po prostu, bo jak widzę, niektórzy nie potrafią tego uszanować, nie? I hej, wiem, wiem, znów marudzę o tym, po prostu to wyłączę i nie będę marudził i, i na tym się skończy. W ogóle mnóstwo pieniędzy trzeba na to. Ej, i masakra, milion. Police station, okej, fajnie. E, fajnie, droga za kolejny milionik, ale to już jest powoli koniec, to mnie o tyle cieszy. Co my mamy? Bank. Kupujemy bank za dwa miliony. To dosyć... Aha, już nie mam <laughs> pieniędzy. E, dobra. Uuu, to... Kupiłbym ten las, bo ciekawy jestem, jak on wygląda, ale, ale wiem, że to, to, to jest złe, to jest bardzo złe i że nie powinienem tak robić, więc tak nie zrobię. Swoją drogą, czy ja? Tak, ja dalej mam tą rangę, bo tak się zastanawiałem, czy nie będę musiał jej niedługo przedłużyć sobie. dwa i pół miliona, patrzcie jak szybko nam pieniądze tutaj wpadają. dwa i pół miliona potrzebujemy, poczekajmy te czterysta tysięcy. E, poczekajmy jeszcze chwilę, jeszcze chwilę, jeszcze moment i idziemy kupić, e, tam była droga chyba, nie? Tam była droga chyba do kupna.
Więc e, pójdźmy, pójdźmy, pójdźmy sobie kupić ją. I, i, i co? I znów będę musiał chwileczkę poawczyć i żebyśmy, żeby mógł, e, żebyśmy mogli skończyć to, o, żebyśmy mogli to skończyć. Mm, bo to jest chyba jakoś koniec zaraz. trzy miliony, no strasznie dużo pieniędzy jeszcze muszę zebrać, więc, więc się zabieram za robotę. Dobrze, Fire Station, uuu, dobrze. E, wydaje mi się, że to są już ostatnie rzeczy, jakie możemy chcieć. Przynajmniej mam taką troszeczkę nadzieję, po cichaczu. Tutaj droga, ej, to jest ciekawe, nie? Trump Tower. No nie. Trump Tower. Serio? I... Czy nie? Myśla, myślałem już, że to jest koniec, nie? Ale mamy, <laughs> mamy wieżę Trumpa, wow. Tego się nie spodziewałem sobie. Final Road, okej, czyli w końcu... Wow, jeszcze dziesięć milionów na szpital, to musimy go mieć. dziesięć milionów przed nami, a dwanaście idziemy, idę teraz kupić ten szpital i wychodzi na to, jak sprawdzałem, że to jest ostatni budynek w tym tajkunie. Tak, to jest ostatni budynek, więc dosyć spoko. Przyjemny dosyć ten tajkun, powiem wam, prócz tego, że widzowie tutaj, w sensie latacie bez sensu za mną, to okej. Taki szpital, okej. Jeszcze coś tam jest, serio. To pewnie jeszcze coś <laughs> po środku będzie. To musi, musi być. Eee, musi być dwadzieścia milionów. Come on, czemu się tak robi? Eee, a właśnie, jak widzicie tu na czacie, bo pewnie ktoś zwróci uwagę, e, dzięki właśnie graczom, którzy tam byli, um, jak to się nazywa, e, wyłączyłem opcję dołączania za mną, ponieważ troszeczkę się zdenerwowałem, jak miałem taki ogonek, e, nie, nie lubię czegoś takiego. No i znów będziecie musieli, że tak powiem, się napracować, żebym odblokował tą opcję. No, ty, tyle, co ja mogę powiedzieć. E, nic mnie tak bardzo nie denerwuje, jak to, że ludzie nie rozumieją pewnych czynników, nie? To jest tak jakbym, e, tak jak, e, mówię raczej do tych bardziej upierdliwych osób, bo ja wiem, że dużo osób jest takich, które rozumieją, nie? Takie, no okej, dobra, spoko, e, no rozumiemy, to tam no, nie chcę, żeby za tobą latali, nie? I tak dalej. No ale są niektóre upierdliwe osoby, które latają i przeszkadzają, nie? Albo denerwują i jak to się nazywa? Mm, i po prostu nie grają normalnie, tylko latają sobie. Na przykład kominek to tylko raz tutaj był i to, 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 to tyle, nie? A na przykład te, ten kolega lata za mną od początku odcinka. I jest, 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 jest taka różnica mała, nie? I co, coś takiego mnie zawsze strasznie denerwuje. Widzę, że tam miasto się buduje i, i, i czyli taka osoba sobie lata, lata, lata i... No, i to co ja mam powiedzieć, no.
dwadzieścia milionów, idziemy po ostatni budynek, a przynajmniej e, liczę na to, że to będzie ostatni budynek. E, I zobaczymy. I zobaczymy gun shop. Nie no, pewnie coś na środku, musi być coś na środku, ale gun shop. Okej, mamy gun shop i oczywiście jest ostatni budynek, czyli town hall, czyli ratusz, tak? To był ratusz bodajże, jeśli to nie jest ratusz, to nie wiem, po-, pogryziecie mnie, pobijecie cokolwiek, nie wiem, nieważne, ale tak, to był chyba ratusz. No i trzydzieści milionów musimy zebrać na niego. Juhu! Idę drogą do przodu. trzydzieści milionów w kieszeni. I nie, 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 nie wiem, czemu to miało służyć w sumie, nie? Ostatni budynek, czyli ratusz. I nasze piękne miasto, możecie nazwać to miasto. I stoi przed nami piękny dom, piękne miasto. Możecie tutaj zamieszkać, jeśli chcecie, rodzi-, z rodzinami sami, bądź nie. Zostawić łapkę w górę, komentarz. A ja kończę dzisiejszy odcinek. Dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć.